Dojechaliśmy bez, dojechaliśmy bez większych kłopotów. Oczywiście na, po przyjeździe na miejsce przywitała nas niemiła niespodzianka. Oczywiście okazało się, że nasze rezerwowane od czterech miesięcy wcześniej miejsce jest zajęte do jutra. Przydusili psy napakują się.
Cześć wszystkim. Jest pierwszego czerwca dwa tysiące czternastego roku. Godzina dziewiąta. Znajdujemy się na Gosławicach na łowisku karpiowym.
W Gosławicach.
Przyjechaliśmy na tygodniową zasiadkę. Przyjechaliśmy wczoraj, tylko niestety, niestety techniczne problemy nie pozwoliły nam nagrać wczoraj żadnego filmu.
Za nami pierwsza nocka.
Był mały problem ze stanowiskami. Właściciel coś pomieszał, czy gospodarz pomieszał coś w terminarzu i, i po prostu mieliśmy zasiąść od dzisiaj, ale koledzy, którzy tutaj siedzieli, zwolnili nam miejsce.
Gospodarz.
O osiemnastej byliśmy porozkładani. Koło dwudziestej wywieźliśmy wszystkie zestawy. Było jedno branie, ale spinka,
Z wieczora.
ale spinka, no i kilka brań było w nocy, takich delikatnych, ale nic konkretnego. Rano o godzinie szóstej Łukasz miał branie. Wypłynęliśmy, przyholowaliśmy karpia niecałe siedemnaście kilo. No co, teraz mamy pozwijane zestawy, po jednej wędce mamy zostawione, też, te, też to
Pościąg pościągane. Jesteśmy przed nas kolejną wywózką. Pierwsze wrażenia po przyjeździe, po przyjeździe. Trochę nas nastraszyli sąsiedzi z jednej i z drugiej strony. Ogólnie łowisko nie należy do najłatwiejszych z powodu bardzo dużej roślinności.
można powiedzieć wręcz, że łowisko jest trudne.
Bardzo trudne. Znaczy, jak dla nas na pierwszy raz nie spodziewaliśmy się tego.
Bardzo trudne, bo
Słuchajcie, widzieliście kiedyś coś takiego? Więcej trawy jak wody. <laughs> Nie, żartujemy, ale ogólnie jest, jest co robić, nie?
Jedziemy, Wojtek. Musimy się dychnąć, ty.
Chcielibyśmy tej nocy nie przespać, jeszcze coś dołowić. Nie wiem, żaby nas wkurwiają od soboty.
Nie dają spać. Tak, jak zresztą i ryby. Ale to akurat na szczęście. Ja z mojej strony chciałem dołożyć gratulacje dla Wojtka za jego nowy, nową życiówkę, pełno łuski. dziewiętnaście dziesięć, dziewiętnaście sto.
sto.
No co tu jeszcze, no? Jak tradycja nakazuje. <laughs> Słuchaj, tak wziąłem, no taki mały. Cieszę, cieszę się, że nie wziąłem tego ze Starbajca.
Nie, ogólnie, ogólnie jest fajnie, delikatnie mnie schłodził. <laughs>
Co mówi, że upały dzisiaj były, nie? Zobaczcie, się z niego paruje.
Dobra, trzeba wyłączyć ta kamera, bo za chwilę będzie branie, ręce już mam zwilgocone, to mi się nie zapolą przy zwijaniu. <laughs>
<laughs> Dobrze jest, no. Oby tak dalej.
W przyszłym roku na pewno tu przyjedziemy. Emeryci i inni nasi klubowicze już chcą jechać z nami. Nie wiem, czy zdążą do przyszłego roku powiększyć podest na pięćdziesiąt ludzi.
<laughs> Dobra. To do jutra. Jutro czeka nas ciężki dzień, pakowanie.
Ja jeszcze teraz <laughs> narobił roboty na koniec.
Tak, tydzień jebnął. Wyżesz ty orzeszku. No i wracamy. Zostało nam jeszcze jakieś trzysta trzydzieści kilometrów. Jest dobrze.
Jest bardzo dobrze. Żal, żal wracać. No ale niestety.